Ja chcę sprawdzić teraz łajzę, która lata na kilka boków, na kilka frontów. Chcę zrobić tego łachmyciarza, tego kurwa szmaciarza, co to on robi. Każdą jedną w balona, zdradzacza, typową męską dziwkę. Nie będziemy się pieprzyć w tańcu. Chcemy go sprawdzić, co u tej niedorobionej emocjonalnie pustej pały. A, w relacji jest. A co, w jednej jesteś? Z królową buław. W relacji jest. W relacji karmicznej możliwe, bo mamy tutaj karty gwiazdy duchowej.
Całym rokiem, żebyś śniły ci się moje oczy, żeby na wywiadach ciągle pytali o wiek, żeby zawsze padał śnieg, gdy jedziesz nad morze, perpetuum mobile ci stanęło na przeszkodzie, żeby zakurzony dywan spadał ci z trzepaka, żeby cię zwolnili z żabki albo ze zmywaka, toksycznego chłopaka, żebyś pokochała i nie miała już orgazmów, tylko udawała.
<laughs> No, co z tego, że on jest w relacji, jak te kurwa dzban ma pusto w sercu, nie ma tutaj uczuć. On tu widzi pieniądz, na który gdzieś może na tej relacji zyskać. Z królową buław jest laska ogarnięta, działająca, po prostu przypuszczam, może mu wytrzeć dupę w razie potrzeby. No co tu się dzieje? Jezus, jak asowo, jak asowo. Nawija jej kurwa makaron na uszy. Boziu, i co? Aha! A i tak już jest inna w tle. I tak już jest inna w tle. Boże. No narcyz typowy, kurwa dzban. Typowy dzban, kochankowie koło fortuny. Oj. Tam się będzie zmieniać, tam się będzie zmieniać. Jest ta łajza gdzieś z jakąś dupeczką teraz, ma dziewczynę, ma kobietę, a i tak tutaj ma kogoś na boku i tak, i tak są wymiany wiadomości z innymi. No i co? Toksyczny, diabelski chujek, no to przecież wiemy już, nie? To już przecież wiemy, on się dystansuje, jeżeli chodzi o swoje uczucia. On lubi manipulować, kręcić, zakręcić. Królowa Pentakli. To ty jesteś tą byłą, której nie potrafi puścić? To ty jesteś tą byłą, która kopnęła go w dupę, a on teraz tej buławy nie umie się puścić? Czy jakaś inna następna? Myślę, że to ty możesz być w tym rozkładzie, nam tutaj się pokazać, ale ty już kurwa zakopałaś go, zakopałaś. Łeb mu jeszcze wystaje, łeb pod ziemię. Wypierdalaj dzbanie, kurwa, nie ma tutaj. Nie ma drugich szans. Tracisz czas i tutaj piąteczka mieczy, możesz ewentualnie w pierdziel dostać. No i kurwa, bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. Czy on będzie szczęśliwy? Chcę zobaczyć, czy on będzie szczęśliwy. Tak, tam będzie zaraz następna jakaś baba, która jest teraz w przeszłości i czeka tylko na to, żeby... Ja pierdolę. Ona tylko czeka tutaj, żeby on do niej wrócił. I ja pierdolę. Czy on będzie szczęśliwy? On będzie skakał tak, kurwa, między relacjami. Przód, tył, przód, tył, przód, tył. I zdradzał, kurwa, każdą jedną. Gdzie? On nie będzie szczęśliwy. On będzie pozornie miał te zwycięstwo do czasu, kiedy zrozumie, że tak naprawdę nie ma nic. Jest samotny, jest pusty.